Witam w prezentacji osiemdziesiątego piątego numeru samochodów wojskowych drugiej wojny światowej od Deagostini. W tym numerze Admiral Kabriolett. Osiemdziesiątym piątym modelem w kolekcji jest Admiral Kabriolett. Model otrzymujemy w gablotce wraz z podstawą. W formie tła mamy zdjęcie. Na odwrocie mamy dane techniczne pojazdu. Model jest w kolorze ciemnozielonym, ma takie same środki kół, jaśniejszy rozłożony dach, posiada dwie pary drzwi, przednie otwierane do przodu, tylne do tyłu. W drzwiach ma po dwie szyby. Z przodu posiada dwie szyby dzielone w połowie z wycieraczkami montowanymi do środka od spodu. Ma trójkątną, przetłoczoną na bokach i w środku maskę. Z przodu ma zamontowany znaczek, prostokątną atrapę chłodnicy, zabudowane reflektory, oznaczenie na błotniku, światła, zderzak, tablicę, małe lusterka po bokach. Z tyłu ma pokrywę bagażnika z oznaczeniem światła, szybę dzieloną w połowie, zderzak, tablicę. W środku z przodu i z tyłu ma kanapę, kierownicę, odstające błotniki połączone ze stopniem. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy ramy, silnika, wału napędowego tylnego mostu, zbiornik paliwa i układ wydechowy. Numer osiemdziesiąty piąty. W tym numerze Admiral Kabriolett. W środku mamy logo kolekcji, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu z boku. Admiral Kabriolett. Admiral, wytwarzany przez niemiecką firmę Opel w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć, był samochodem z kategorii aut luksusowych, jedynym luksusowym modelem tego producenta wprowadzonym na rynek w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Pod koniec lat trzydziestych dwudziestego wieku kilku niemieckich producentów zaprezentowało szereg modeli samochodów klasy premium wyposażonych w duże silniki o pojemności trzy i pół litra. Aby zaistnieć w tym segmencie rynku, Opel zdecydował się na nowy projekt, który miał konkurować z istniejącymi autami firmy Horch, Maybach i Mercedes-Benz. Podobnie jak model klasy średniej o nazwie Kapitan, nowy samochód Admiral został przedstawiony na targach motoryzacyjnych w Berlinie w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, a rok później wszedł do produkcji seryjnej. W nowym modelu wykorzystano nową jednostkę napędową własnego projektu, którą montowano także w trzy i pół tonowych ciężarówkach Opel Blitz. Był to rzędowy sześciocylindrowy silnik o pojemności trzech tysięcy sześciuset dwudziestu sześciu centymetrów sześciennych, chłodzony cieczą i osiągający moc siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych przy trzech tysiącach dwustu obrotów na minutę. Umieszczony został z przodu samochodu i sprężony ze skrzynią biegów z trzema biegami do przodu oraz jednym wstecznym. Napęd przenoszony był na tylną oś, a na wszystkich czterech kołach znajdowały się hamulce hydrauliczne. Samochód został wyposażony w zbiornik paliwa o pojemności siedemdziesięciu litrów, co dawało mu zasięg około czterystu kilometrów. Elegancki i mocarny. Mamy zdjęcie i informację, że Admiral Kabriolett był jednym z najpopularniejszych samochodów klasy premium w swoim czasie ze względu na komfort, szybkość i dobre osiągi. Ambulans. Mamy zdjęcie i informację, że podczas drugiej wojny światowej podwozie Admirala łączono z różnymi nadwoziami, dzięki czemu powstawały pojazdów specjalne, na przykład samochody dostawcze i karetki pogotowia. Bardzo wygodna limuzyna. Mamy zdjęcie i informację, że przestronne wnętrze Admirala doskonale nadawało się do komfortowego podróżowania po niemieckich autostradach. Admiral w armii. W wojsku samochód ten był używany, podobnie jak inne modele z tego segmentu, w celu uzupełnienia brakujących pojazdów dla dowództwa i wozów łącznikowych we wszystkich jednostkach armii niemieckiej. Choć nie został zaprojektowany z myślą o nieutwardzonych drogach, jego wytrzymałość i jakość wykonania sprawiły, że doskonale sprawdzał się na asfalcie lub drogach o utwardzonej nawierzchni. Niemieccy dowódcy różnych oddziałów wojskowych korzystali z tego auta we wszystkich dostępnych wersjach nadwozia, od eleganckich limuzyn po ekskluzywne kabriolety. Przetrzymywani podczas konfliktu. Mamy zdjęcie i informację, że grupa niemieckich marynarzy uwięzionych w Nowym Jorku po wybuchu drugiej wojny światowej w Europie, zostali oni zatrzymani przez agentów Urzędu Imigracyjnego i policję siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w celu przewiezienia na Ellis Island. Neville Chamberlain.
Powitanie bohatera. Mamy zdjęcie Chamberlaina triumfalnie witalnego na lotnisku Heston po podpisaniu paktu monachijskiego. Daremny wysiłek. Mamy zdjęcie informację, że żmudna praca Chamberlaina nad zapewnieniem pokoju okazała się daremna w obliczu agresywnej polityki Hitlera. Spokojny człowiek. Chociaż niektórzy wątpią, czy pogodny wizerunek Neville'a Chamberlaina z jego publicznych wystąpień odzwierciedlał jego prawdziwą osobowość, prawda jest taka, że ten konserwatywny polityk miał upodobania, które sprzyjały postrzeganiu go jako łagodnego, kochającego pokój człowieka, pasjonował się muzyką i chętnie grywał na skrzypcach, gdy tylko nadarzyła się ku temu okazja. A kiedy tylko pozwalały mu na to obowiązki zawodowe i rodzinę, uciekał do gabinetu, by cieszyć się swoją bogatą kolekcją znaczków. Mamy zdjęcia modelu z jego danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację o przedłużeniu kolekcji o dwadzieścia numerów, pokazane przykładowe modele i dwa modele premium. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.